Dzień dobry Państwu. Wczoraj Rosjanie długo rozmawiali z dziadkiem. Dziadek, jak to zwykle, opowiadał dokładnie o tym, co zawsze, to znaczy przede wszystkim o tak zwanym Zachodzie. Tutaj sam tytuł Komsomolskiej Prawdy głosi: Zachodowi przyjdzie rozpocząć rozmowy o wspólnej przyszłości. Główne z wystąpienia dziadka na Waldaje. Waldaj to jest skrót od Waldajski Międzynarodny Dyskusjonny Klub, czyli Międzynarodowy Klub Dyskusyjny. Waldaj to już jest nazwa własna. I co on tutaj powiedział? Ta przemowa trwała naprawdę godziny, więc no nie będziemy wszystkich ważnych wątków tu wyciągać, bo one też się powtarzają od lat, więc ciężko je wszystkie wybierać, ale spodobały mi się takie cytaty. Niestety wydarzenia rozwijają się według negatywnego scenariusza, przekształciły się w kryzys systemowy na dużą skalę. Zachód w ostatnich latach, a zwłaszcza w ostatnich miesiącach, podjął szereg kroków w celu eskalacji. Zawsze grają w taki sposób, żeby zaostrzyć. Nie ma tu nic nowego. Nie wiem, to wymaga komentarza, dajcie znać. I jeszcze jeden ważny cytat. Ludzkość ma dwa sposoby, dwie drogi dalszego rozwoju. Kumulować ciężar problemów lub próbować wspólnie znaleźć rozwiązania, które uczynią świat bezpieczniejszym. Wierzę w moc zdrowego rozsądku. Zachód będzie musiał zacząć mówić o wspólnej przyszłości. Oczywiście możecie powiedzieć, że ja mam jakąś swoją ideę fix na ten temat, ale ja bym interpretował tego typu słowa jako musicie się z nami dogadać, bo inaczej będziemy kumulować ciężar problemów, będzie tylko gorzej, więc porozmawiajmy, zamróźmy ten konflikt i pozwólcie mi się z tego wszystkiego wycofać z twarzą. Dalej mamy reportaż pana Koca, dobrze nam znanego, wezwania do ewakuacji, wywożenie pomników i półpuste półki w sklepach. Jak Chersoń szykuje się do ukraińskiego wtargnięcia. Ukraińcy tam nie będą wtargać, oni tam jeśli już to będą wracać. Natomiast no faktycznie tutaj nawet na pierwszym zdjęciu jest pusty cokół spod pomnika admirała Uszakowa. Mówiłem Państwu w jednym z materiałów o tym, że Rosjanie wywieźli pomnik Suworowa. To nie był jedyny pomnik, który oni zabrali ze sobą odchodząc.
Niestety, a może stety, o tym za chwilę pomówimy, to nie jest ewakuacja wojskowych z Chersonia, oni jeszcze nie poddają tego miasta i prawdopodobnie to się nie wydarzy szybko. Natomiast faktycznie, do czego sami się przyznają tutaj, wręcz się tym chwalą, zabierają z tego miasta pomniki, no bo przecież trzeba je uratować. Tutaj jest pierwsze wrażenie, pan Aleksander Koc pisze, Chersoń bardzo przypomina Donieck. Są zdjęcia z miasta. O, tu jest kino Ukraina. Ładne kino, zapewne z czasów jeszcze sowieckich. Sklepy, to nie wiem z kiedy to jest zdjęcie tego sklepu. No, ale mniej więcej. Jest tu reportaż, o jeszcze, tutaj jeszcze jeden pomnik. Chwalą się, że ukradli i jeszcze kolejny pomnik chwalą się, że ukradli. Aleksandra Suworowa. Ktoś pytał, którego Suworowa, więc Aleksandra. Jedziemy dalej. A na ramieniu tatuaż z sowieckim orderem. Pierwszy reportaż z batalionu Sudoplatowa. To jest, proszę Państwa, o tym, że w Melitopolu powstał taki no dobrowolny oddział złożony z ludzi, którzy chcą walczyć, z miejscowych ludzi, którzy chcą walczyć przeciwko Ukrainie. Tutaj są faktycznie dobrowolcy z bataliona imienia Sudoplatowa, czyli ochotnicy z batalionu. Jeśli to faktycznie ten pan po lewej, to pan jest dość starszy, ale ten wygląda normalnie. Trzeba powiedzieć wprost, że na terenach Ukrainy żyją ludzie, którzy woleliby żyć na terenie Rosji. Wynika to z wielu przyczyn, z tęsknoty za Związkiem Radzieckim, z umiłowania do autorytaryzmu, z słuchania przez wiele lat rosyjskiej propagandy, z realnych problemów państwa ukraińskiego, które, o czym doskonale wiemy, nie było nigdy państwem bardzo bogatym, bardzo skutecznym, bardzo dobrze zorganizowanym. Tam wiele problemów jak najbardziej realnych istniało. Niektórym się wydawało, że Rosja te problemy jest w stanie rozwiązać. Jest to raczej naiwny punkt widzenia, że jeśli mamy państwo, które po prostu wymaga głębokich reform i wpuścimy do tego państwa bandę dowodzonych przez autorytarnego dziadka złodziei, bo tak to zazwyczaj w Rosji wygląda, że korupcja jest na takim poziomie, że można nazwać to państwo państwem złodziejskim, to że coś się tam poprawi. Niemniej są tacy ludzie i tu jest o nich reportaż. To, co jest interesujące, to patron tego oddziału, to jest batalion imienia Sudoplatowa. Jeśli sobie popatrzymy do Wikipedii, Sudoplatow, o, tutaj nie widać, tu jest jego twarz.
On jest znany przede wszystkim z jednej akcji. W hotelu Atlanta w Rotterdamie on się spotkał z ówczesnym liderem ukraińskich nacjonalistów dążących do niepodległości, człowiekiem o nazwisku Konowalec. Wręczył mu pudełko czekoladek, które później eksplodowały. Później po II wojnie światowej pracował jako naczelnik oddziału DR, czyli DR to skrót od Diversjonna Rabota i tutaj w nawiasie jest wyjaśnione dywersyjna praca wymierzona przeciwko wojennym bazom USA, a potem także innych krajów NATO w Europie. No, walka z bazami USA to jest taki pomysł Putina od lat, który bardzo hołubi, więc wszystko się zgadza. Dalej mamy jeszcze o tragediach w Jejsku i Irkucku, o tych samolotach, które spadły na domy mieszkalne. I tutaj Komsomolska Prawda zadaje sobie dość rozsądne pytania, dlaczego lotniska podpełzają coraz bliżej do naszych miast, a samoloty spadają na domy mieszkalne. Próbujemy zrozumieć, na ile niebezpiecznym jest budować pasy startowe bezpośrednio w sąsiedztwie wysokich budynków mieszkalnych, jak zmieniły się normy z czasów sowieckich i co na ten temat mówi międzynarodowa praktyka. Czyli oni słusznie podejrzewają, że samoloty wojskowe nie powinny spadać na domy mieszkalne. Podziwiam przenikliwość. Były pracownik Białego Domu przepowiedział zniszczenie dywizji USA krzyczące orły w przypadku wysłania jej na Ukrainę. Zacznijmy od tego, że faktycznie taka jednostka zgodnie z planem wylądowała jakiś czas temu w Rumunii w ramach planowanej rotacji. I tu oczywiście człowiek Kremla na zachodzie opowiada, jak to bardzo ją zniszczą. Osobiście uważam, że polski komentator, który nigdy w Białym Domu nie pracował, przepowiada upadek Rosji jako państwa w przypadku, gdyby dywizje USA zostały wysłane do Ukrainy. Minister finansów Rosji ogłosił uwolnienie mobilizowanych przedsiębiorców od płacenia, strachowe wznosy to będą ubezpieczenia. No, chociaż tyle. Ostatnio się dużo słyszy o tym, że już część mobilizowanych trafiła do niewoli, że część chora na zapalenie płuc siedzi gdzieś w nieogrzewanych barakach, o wielu podobnych przypadkach, a tutaj na szczęście zwalniają ich z opłat, przynajmniej część z nich, tych, którzy są przedsiębiorcami, więc jakaś ulga dla nich zawsze.
Dalej mamy wydarzenia na froncie. Conflict Intelligence Team twierdzi, że droga R66, która prowadzi do miasta Swatowe, tutaj żebyście widzieli, jest coraz bardziej zagrożona przez ukraińskie ostrzały, ponieważ Ukraińcy dochodzą coraz dalej. Na przykład ostatnio w regionie miejscowości Stelmachiwka i tutaj w regionie miasta Swatowe ma Ukraińcom najlepiej iść kontrofensywa. Nie mamy żadnych sensownych informacji mówiących o tym, żeby na kierunku bachmuckim ciągle atakująca Rosja była w stanie coś osiągnąć. Natomiast słyszeliśmy, że w okolicach Bilogoriłki w tym regionie ostrzały artyleryjskie ze strony Rosji są zarówno szalenie intensywne, jak i póki co nieskuteczne w wymiarze przesuwania jakichkolwiek granic. Na regionie Zaporoża dalej względna cisza. Względna cisza oznacza tutaj oczywiście nie to, że nie strzelają, cały czas strzelają, artyleria nie milknie, natomiast brakuje tutaj informacji o tym, żeby dochodziło do jakichś ofensyw i kontrofensyw. Jeśli chodzi o prawobrzeże Dniepru i okolice Chersonia i Nowej Kachowki, tutaj dalej nie widzimy, żeby Ukraina się posuwała do przodu. Co więcej, jest mowa o tym na przykład u Arestowycza, że Rosjanie dalej pompują w ten przyczółek kolejne siły, kolejne tysiące żołnierzy. Liczba tych jednostek ma tu sięgać 30-40 bojowych batalionowych grup taktycznych, przy czym 40 na obu brzegach Dniepru. Pojawiły się też informacje, że na lewym brzegu Dniepru, czyli tym z tej perspektywy południowym, czy też możemy powiedzieć wschodnim, patrząc na cały Dniepr, to, że tutaj także budują Rosjanie swoje nowe linie umocnione na wypadek, gdyby ta kontrofensywa ukraińska się powiodła. Jednak przypomnę, tutaj mówimy o bardzo trudnym terenie do natarcia i o kadrowych jeszcze jednostkach rosyjskich. Tutaj te siły zostały zgromadzone duże. Ostatecznie może to doprowadzić do takiej sytuacji, w której ukraińska kontrofensywa będzie trwała miesiącami, ale doprowadzi do zniszczenia dużego zgrupowania sił rosyjskich. Osobiście trochę na to liczę.
Mamy też sporo doniesień o tym, co się dzieje w zasadzie cały czas, ale tutaj się pojawiło trochę więcej konkretów. Pod Chersoniem w Czornobajówce miało dojść do dużych eksplozji, ostrzałów na poligonie, gdzie podobno znajdowali się mobilizowani. W okolicach Nowej Kachowki wysadzili w powietrze Ukraińcy dwa rosyjskie magazyny amunicji, a w miejscowości Szachtarsk, będą zdjęcia za chwilę z tego będę pokazywał, na torach kolejowych wybuchły i płonęły cysterny z paliwem, co oczywiście ma swoje znaczenie, co zaraz Państwu pokażę. To jest niedaleko Doniecka, taka trasa, którą zaopatrywane są z siły między innymi w okolicach właśnie Awdijewki, która jest intensywnie atakowana od wielu tygodni przez siły rosyjskie. Przejdźmy sobie do naszych stałych newsów, takich szybkich. Mamy tutaj informację o tym, że w okręgu orłowskim mobilizacja w Rosji postępuje w sposób wręcz żywiołowy, tak jakby bardzo się starali wypełnić normę w ostatniej chwili. Pojawiły się na przykład informacje, że w fabryce, w której pracuje 200 osób, przyszły 72 pawiestki, czyli wezwania. Na 200, prawie 200 osób tam pracują i mężczyźni, i kobiety, a 72 mężczyzn chcą wziąć do wojska. W innej fabryce, w zakładach, w których pracuje 930, przepraszam, 1700 osób pracuje, 930 przyszło wezwań. Kierownictwo tego typu firm, tutaj piszą, ma starać się te dokumenty przekazywać pracownikom partiami, żeby jednocześnie rekrutować ludzi, no bo domyślamy się, jeśli z 1700 odejdzie 930, to fabrykę można w zasadzie na dobry miesiąc zamykać. Tutaj mamy kadry pożaru w Szachtiorskiej, w okręgu donieckim, to o czym przed chwilą mówiłem, płonęły cysterny. Dalej, nocą w Moskwie podpalili budynek centralnej społecznego punktu przyjmowania stron partii Jedinaja Rosja na prospekcie Kutuzowa. Użyto tutaj koktajlu Mołotowa. Pojawiły się zachodnie doniesienia z Foreign Policy o tym, że Rosjanie próbują werbować do swoich sił afgańskich komandosów, tych, którzy wcześniej służyli w armii rządu wspieranego przez USA.
Kolejne zdjęcia z Szachtiorska. W Sewastopolu donoszą, że na elektrownię spadł ukraiński dron. Nie mam informacji i nie widziałem żadnych informacji bezpośrednio o zniszczeniach, jakichś stratach. Sam dyrektor elektrowni miał powiedzieć, że pracują w normalnym trybie, dostarczają energię i w zasadzie na tym skończyć komentarz. Striemausow, czyli zastępca szefa administracji okręgu chersońskiego, doniósł, że cała okupacyjna administracja okręgu przeniosła się na lewy brzeg Dniepru. Tak jak mówiłem, nie mamy żadnych informacji potwierdzających, że trwa jakaś ewakuacja wojskowych z Chersonia na dużą skalę, która miałaby świadczyć o tym, że Chersoń zostanie poddany i Amerykanie, i prezydent Zelenski mówią wprost, że nie widzą takich znaków, takich dowodów na to, że mogłoby się tak dziać. No ale ta ucieczka administracji w takim razie pokazuje, że te siły wojskowe, które tam zostają, szykują się prawdopodobnie na dużą bitwę, w której taka administracja mogłaby ucierpieć. W grę mogą wchodzić nawet walki miejskie, co oczywiście będzie tragedią dla lokalnych mieszkańców. Byłoby dobrze, jakby ich tam już w tym momencie nie było. Dalej. Przedstawiciel Ministerstwa Spraw Zagranicznych Rosji Konstantin Woroncow grozi, że Rosja będzie strącać z kosmosu, niszczyć w kosmosie satelity Starlink, a także satelity należące do firm Planet Labs i Maxar. Te ostatnie dostarczają m.in. te wspaniałe zdjęcia, na których możemy obserwować chociażby zniszczenia mostu krymskiego, czy wcześniej lotniska bazy wojskowej na Krymie. Oczywiście Stany Zjednoczone miały odpowiedzieć na to, przekazując tam w sposób niejawny Rosjanom, jakie będą konsekwencje niszczenia prywatnych satelit na orbicie. Mają być nieprzyjemne. Tu widzimy konsekwencje pożarów cystern w okolicach Szachtiorska. Trudno mi jednoznacznie powiedzieć, gdzie znajdują się te zniszczone tory. To są jakieś bocznice, więc to nie są prawdopodobnie jedyne tory w okolicy, natomiast te obok też wyglądają na szyny, na zdeformowane. Możliwe, że tam doszło do uszkodzenia infrastruktury, która doprowadzi do jakichś utrudnień związanych z transportem i logistyką na kierunku donieckim. Byłoby doskonale, nawet jeśli nie i po prostu Rosjanie stracili kilkanaście cystern z paliwem, to na pewno im będzie tego brakowało. Tu mamy informację o tym, że Litwa przekazuje Ukrainie 7 opancerzonych samochodów terenowych, a Australia 30 kolejnych wozów Bushmaster i 70 australijskich instruktorów wyjedzie do Wielkiej Brytanii do wspomożenia programu uczenia ukraińskich żołnierzy. Jeszcze zdjęcia z Szachtiorska, dużo tego jest. O, pojawiła się poprawka w prawie rosyjskim, która pozwala mobilizować ludzi z, jak to tu jest napisane, niewygaszonym wyrokiem, czyli takich, którzy po prostu dalej odbywają karę. Tutaj mamy korespondenta kanału Rosja 24, Borisa Maksudowa, którego reportaż miał pomóc po raz kolejny trafić w te cysterny, które jeszcze nie spłonęły. I na koniec mamy ciekawostkę, to jest rzekomo, bo wiadomo, fotomontaże krążą po sieci różne, rzekomo zdjęcie Władimira Putina z długiej przemowy, z ręką, z dość wyraźnym, powiedzielibyśmy takim siniakiem. Również kiedy on ostatnio odwiedzał poligon, tam dopatrywano się na jego dłoniach śladów takich. Trochę wtedy to wyglądało jak ślady ugryzień. Pojawiła się taka teoria, że to może być ślad od kroplówki. To jest oczywiście teoria mocno konspiracyjna. Pojawiły się nawet porównania w internecie do dłoni Elżbiety, królowej Anglii, tuż przed jej śmiercią. Chcielibyśmy, jasne, ale obawiam się, że tutaj może się włączyć nasze myślenie życzeniowe, a że tak naprawdę jeszcze będziemy musieli poczekać. Także na razie nie cieszmy się z tego za bardzo i nie ufajmy wszystkiemu, co widzimy w internecie, ale pokazuję, bo prawdopodobnie to będzie zdjęcie krążyć po sieci jeszcze wielokrotnie je pewnie zobaczycie. Dziękuję pięknie za uwagę. Trzymaj się, Ukraino, i widzimy się niedługo.